Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Chlebem upieczonym z tegorocznych zbiorów marszałek Grzegorz Schreiber podzielił się z rolnikami z całego regionu, dziękując im za ciężką pracę. Tym razem dożynki województwa łódzkiego odbyły się w Paradyżu w powiecie opoczyńskim. Wieńce z polnych kwiatów, owoców, warzyw i ziół przeplatanych kłosami zbóż, miód i bochenki chrupiącego chleba. Tak mieszkańcy województwa dziękowali za tegoroczne plony. Uroczystości rozpoczęła msza dziękczynna, podczas której biskup Marek Solarczyk, metropolita radomski, podkreślił rolę ziarna, które jest symbolem daru od Boga. Później przyszedł czas na tradycyjny korowód i ceremoniał dożynkowy.
Drodzy rolnicy, hodowcy, ogrodnicy, sadownicy, pszczelarze, pragniemy Wam z całego serca podziękować, powiedzieć Bóg zapłać za to wszystko, co robicie. Dziękuję, że trwacie w tej codziennej, pełnej poświęceń pracy, dzięki której na stoły w Łódzkiem, a ja się nie zawaham powiedzieć, w całej Polsce trafiają produkty zdrowe, trafia żywność, która jest najwyższej jakości.
Gościem tegorocznych dożynek był wicepremier Jarosław Kaczyński, który podziękował rolnikom za ich trud, ale też zachęcał do wzięcia udziału w referendum wyborczym. Poza tym przekazał informację, na którą czekali emeryci w całej Polsce. Czternasta emerytura będzie wynosiła w tym roku dwa tysiące dwieście złotych netto.
To jest kolejny krok naszej władzy, to jest krok, kolejny krok ze strony państwa w tym kierunku, by grupa, która może najbardziej traciła na inflacji, czyli właśnie emeryci, dostała pełną rekompensatę.
W dożynkach wzięło udział sto pięćdziesiąt kół gospodyń wiejskich, które przygotowały potrawy charakterystyczne dla swoich powiatów. Jak co roku przygotowaliśmy dla nich specjalny konkurs kulinarny Łódzkie smakuje najlepiej. Nie mogło oczywiście zabraknąć również konkursu na najpiękniejszy wieniec dożynkowy i tego dla wyróżniających się gospodarzy sołectw w Łódzkiem, w którym nagrody i dyplomy odebrało czterdziestu dwóch sołtysów. Gwiazdami sceny koncertowej byli Cleo, Mateusz Ziółko, Golec Orkiestra i Trips. Na koncertach bawiły się tłumy mieszkańców Łódzkiego. Dożynki w Paradyżu honorowym patronatem objęli premier Mateusz Morawiecki, wicepremier Jarosław Kaczyński oraz minister rolnictwa i rozwoju wsi Robert Telus. Współorganizatorami Święta Plonów byli powiat opoczyński, gmina Paradyż i diecezja radomska. Marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber zaprasza do udziału w obchodach rocznicy Bitwy nad Wartą. Rekonstrukcja odbędzie się na terenach położonych pomiędzy Beleniem a Strońskiem koło Zduńskiej Woli już drugiego września.
Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na dwa lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry, Aleksandra Gębicka. Mamy dziś wtorek, dwudziestego dziewiątego sierpnia. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. W niedzielę w Dzierżąznej odbyły się dożynki gminy Zgierz. Piękne uroczystości zgromadziły wielu ludzi. W swoich wystąpieniach przedstawiciele samorządu dziękowali rolnikom za ich niezwykle trudną pracę.
Ostatnia niedziela sierpnia upłynęła w naszym regionie pod znakiem dożynek. Tego dnia święto plonów obchodzili między innymi mieszkańcy gminy Zgierz. Impreza była okazała i zgromadziła wielu ludzi. Podczas dożynek gminy Zgierz w Dzierżąznej obok tradycyjnych elementów obrzędowych gospodarze święta wójt Wioleta Głowacka i przewodniczący Rady Dariusz Sędzicki wręczyli odznaki honorowe zasłużone dla rolnictwa oraz tytuły przyjaciela gminy Zgierz.
Zajmuję się hodowlą koni, nie? Śląskich. I dodatkowo zajmuję się hodowlą bydła mięsnego Charolais i Limousin, wszystko hodowli francuskiej. Jeżdżę po wystawach ogólnopolskich, regionalnych, nie? W tym roku jeden z moich rocznych ogierków uzyskał dwa razy czempiona wystawy w Machnicach i w Porębie.
Praca rolnika na co dzień musi być bardzo ciężka. Z jakimi przeszkodami, ale też pewnie z jakimiś fajnymi rzeczami spotyka pan się na co dzień?
Na pewno przeszkody, bo wiadomo, w tym roku był ciężki bardzo. Najpierw deszcz, później ta długotrwała susza, także ciężko bardzo. A przyjemność, ja lubię pracować, lubię podglądać, jak rosną warzywa. Także z przyjemnością się zajmuję warzywnictwem, bo tym od, od dziecka się zajmuję. Słabo sypały zbiory, słabo sypały zboża, no dlatego, że właśnie najpierw bardzo mokro, a później no susza, okropna susza.
No i tak z tym się wiąże. Ceny bardzo niskie zbóż. Ciężki, ciężki rok, ciężki rok.
Wśród gości znaleźli się między innymi poseł Marek Matuszewski, posłanka Agnieszka Hanajczyk, przedstawiciele zarządu powiatu zgierskiego, a także wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Łódzkiego Zbigniew Linkowski.
Bardzo serdecznie dziękuję i kłaniam się wszystkim rolnikom za tą ciężką pracę i za tą dobrą współpracę, bo także z tą właśnie wsią, wsią lokalną, sołectwami my na co dzień współpracujemy, rozmawiamy i wiem, jak dużo udaje nam się dobrego zrobić wspólnie i życzę, żebyśmy kolejne lata w tej dobrej współpracy funkcjonowali.
Życzę, by gospodarze, którzy rządzą naszym krajem, wykazali ogromną determinację i skuteczność w sprawach dotyczących rolników.
Szanuję za bardzo ciężką pracę. I ta wasza praca jest, szanowni państwo, bardzo ważna. Bardzo ważna dla nas wszystkich. Bo można by sobie tak powiedzieć, że bez tego, bez tego, bez tego nowoczesnego, nawet tam laptopa, telewizora przeżyjemy. Ale bez żywności, kochani, nie przeżyjemy.
Potem przyszedł czas na prezentację poszczególnych sołectw i grup, które w tym roku przygotowały dożynkowe wieńce. Kunszt i misterna praca rąk wielu osób sprawiły, że wieńce zachwycały.
Otrzymują mieszkańcy sołectwa Czaplinek.
Dekoracja dożynkowa sołectwa Czaplinek to jest ta dekoracja tutaj przed sceną, dobrze pamiętam? Ta przed sceną to sołectwo Czaplinek tą dekorację tutaj wykonywało. W międzyczasie pani wójt i pan przewodniczący wręczali czeki z nagrodami. Teraz minuta dla fotoreporterów.
Przybyli goście mogli skosztować regionalnych przysmaków, które były dostępne na kilkunastu stoiskach kół gospodyń wiejskich. Były występy artystyczne, stoiska sołeckie, gwiazdą wieczoru był Ekstazji. Gospodarz gminy podziękowała starostom, kołom gospodyń i wszystkim uczestniczącym w dożynkach, ale przede wszystkim złożyła podziękowania wszystkim rolnikom za ich niezwykle trudną i często niedocenioną pracę.
Za nami kolejna paka dla uczniaka, to już jej trzynasta edycja. Celem akcji jest wsparcie aktywnej i zdolnej młodzieży w Zgierzu.
Paka to organizowana od kilkunastu lat przez Stowarzyszenie Z G akcja charytatywna. Początkowo jej celem było zbieranie wyprawek szkolnych dla najbiedniejszych uczniów w Zgierzu. Z czasem i wraz ze zmianami w pomocy socjalnej formuła ta wyczerpała się, a akcja przyjęła nowy wymiar zbierania datków na Fundusz Młodzieżowy E Z G, który ma wspierać młodych, zdolnych ludzi w realizacji ich pasji i marzeń.
Tak, po raz trzynasty akcja Paka dla Uczniaka w Zgierzu się odbywa. No i jak co roku celem jest wsparcie aktywnej, zdolnej młodzieży w Zgierzu, różnych inicjatyw społecznych, wolontariackich, które, które gdzieś tam młodzież chce realizować przy stowarzyszeniu, czy też w różnych innych miejscach, na przykład w szkołach. No i w ramach tej akcji jakby no główne taka, taka, takie działanie, no to jest piknik tutaj na Malince, w ramach którego jest turniej siatkówki, są warsztaty z upcyclingu, warsztaty z karate, wendo, można również stworzyć pina, czy pomalować buźkę, jeżeli chodzi o dzieciaki. Są.
Tematem akcji był bezpieczny powrót do szkoły. Obok tradycyjnego pikniku organizowanego przez stowarzyszenie współorganizatorzy zaproponowali miasteczko bezpieczeństwa z punktami informacyjnymi, stanowiskami edukacyjnymi. Zgierzanie mogli zobaczyć też pokaz ratownictwa medycznego, dowiedzieć się, jak zachować się w razie wypadku. Tego dnia też Muzeum Miasta Zgierza zorganizowało zajęcia archeologiczne dla najmłodszych.
Zakopaliśmy kilka e, fantów, kilka artefaktów i dzieciaki metodycznie po naszych instrukcjach mogą wykopywać skarby, przy czym oczywiście się bardzo dobrze bawić, e, nauczyć się czegoś ciekawego na temat archeologii, tego, że archeolodzy nie kopią dinozaurów, co zawsze <laughs> wiąże się z tym, że są rozczarowani. E, ale tak, ale i wyniosą coś z tego ciekawego, a oprócz tego wiadomo, że dzieci lubią po prostu bawić się w ziemi.
W programie znalazł się jak zwykle cieszący się sporym zainteresowaniem turniej piłki siatkowej.
Uczestniczymy w turnieju siatkówki, zbieramy pieniążki. Oczywiście też sami przekażemy pewną kwotę pieniędzy na rzecz stowarzyszenia i całej akcji Paka dla Uczniaka, więc co roku próbujemy jakąś inicjatywę podejmować i w niej uczestniczyć.
Akcja odbyła się pod patronatem prezydenta miasta Zgierza i we współorganizacji z jednostkami miasta, MOSiR Zgierz oraz służbami Państwowa Straż Pożarna i Policja.
Wyjątkowi goście, upominki i dobra zabawa, tak było podczas pikniku łączącego pokolenia zorganizowanego przez Zgierskie Centrum Seniora. Szósty Zgierski Piknik Seniora za nami. Starsza młodzież z naszego miasta spotkała się wspólnie na terenie Parku Miejskiego, aby razem celebrować ten wyjątkowy dzień. Podczas tegorocznej edycji łączącej pokolenia nie zabrakło dobrej zabawy, którą zapewnili wyjątkowi artyści. Tradycją w Zgierskim Centrum Seniora są koncerty gości z popularnego programu The Voice. W tym roku na scenie pojawiła się Barbara Parzeczewska, Olga Bończyk oraz Marcin Daniec. Podczas pikniku przeprowadzono losowanie nagród dla posiadaczy Zgierskiej Karty Seniora. Do wygrania były między innymi parasolki, pulsometry czy też vouchery na masaże.
Z podróży w podróż, z wiersza wiersz. I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawała.
Rok, jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. Śpiewamy! To, co mam, to radość najpiękniejszych lat, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć. A wy?
pierwszego września to pierwszy termin wypłat czternastej emerytury w województwie łódzkim. Otrzyma je blisko w tym czasie sześćdziesiąt jeden i pół tysiąca osób.
Już pierwszego września emeryci i renciści będą mogli spodziewać się wyższych przelewów na swoich kontach bankowych, a to dlatego, że oprócz podstawowego świadczenia, jakim jest emerytura czy renta, otrzymają jeszcze dodatkowe roczne świadczenie pieniężne, czyli tak zwaną czternastą emeryturę. W województwie łódzkim w pierwszym terminie świadczenie odbierze sześćdziesiąt jeden i pół tysiąca osób. Łączna kwota pierwszych czternastek w Łódzkiem wyniesie ponad sto czterdzieści siedem milionów złotych. Czternastki zostaną wypłacone w terminach wypłat emerytury lub renty. Obecnie realizowane są wypłaty na pierwszego września, a kolejne terminy wypłat to piąty, szósty, dziesiąty, piętnasty, dwudziesty i dwudziesty piąty września. Oznacza to, że jeżeli ktoś otrzymuje emeryturę lub rentę na przykład dziesiątego czy dwudziestego września, to również w tym terminie ZUS przeleje mu czternastkę.
Na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam i życzę miłego popołudnia.